Kasia Warnke i Michał Czarnecki. Taki przykład pary, która występuje w tym filmie i to jest chyba najpowszechniejszy problem, jaki w ogóle występuje wśród Polaków. Jak spowodować, żeby w związek wkradła się nowość?
Jest kwestia znowu atencji i zainteresowania. Jest taka akceptacja społeczna na to, że no jak już w relacji pojawia się potomstwo, ludzie są już też w rolach rodzicielskich, trzeba zatroszczyć się o bezpieczeństwo ekonomiczne, zadbać o jakieś fundamenty relacyjne, to już jakby nie jest czas na to, żeby tam szaleć w sypialni. Co ja ci będę codziennie jakby mówić komplementy i dawać jakby to zainteresowanie, no bo przecież już, kurczę, mam z tobą, nie wiem, dwójkę dzieci, no to chyba wiesz, że jesteś dla mnie atrakcyjny czy atrakcyjna. My nie możemy pozwolić na to, żeby już zostać tylko mamą i tatą. Jeżeli nie ma pielęgnacji i nagle mamy wskoczyć do sypialni i faktycznie być tymi gorącymi kochankami, a to w ogóle